No,
Chciałabym rozmawiać z ciastkiem.
no, słucham.
Słuchaj mnie, gówniarzu mały. Jeżeli...
Ale proszę pani, ale po co tak, agresywnie?
Co proszę pani? Ale co proszę pani?
Ale klipuj to, klipuj to,
Chcesz mieć problemy?
Spokojnie, spokojnie, to
klipuj to. Tak.
Chcesz mieć problemy?
pani syn nas wyzywał, to pani syn nas wyzywał.
Ale proszę pani, ale proszę pani, ale kurde,
Ja się pytam, jakim prawem, gówniarzu, wstawiasz moje zdjęcia prywatne razem z dziećmi?
no, co?
Jeżeli chcesz mieć problemy, to ja za chwilę to zgłoszę na policję, bo to jest karalne.
Ale, tak.
Jeżeli chcesz się przekonać?
Ja o tym wiem. Ja o tym wiem, że to jest karalne.
Chcesz się przekonać?
Ale proszę pani, pani syn mnie wyzywał i Ale kurde, proszę!
Masz w tej chwili to usunąć. Nie interesuje mnie to.
Proszę tak na mnie nie krzyczeć, tutaj chill bomba. Pani syn mnie wyzywał i też moje...
Ja cię za chwilę ścieluję. Ja cię tak ścieluję, że będziesz zesrany.
Ale...
Ta, zesrany.
A ty możesz mnie też, nie wiem.
Dobrze ci radzę.
Mogę ja cię wyścilować.
Dobrze ci radzę, żebyś to usunął, ponieważ ja w tej chwili zadzwonię na policję i cię zgłoszę.
Ale pani syn... Tak?
I cię odnajdą.
A, tak, rozumiem.
Masz 2 sekundy na usunięcie
Ale pani syn...
On się nazywa Robert
tego.
Tak, pani syn...
Mazowiecki, no.
Jeżeli nie, ja dzwonię w tej chwili na policję, zgłaszam cię i będziesz miał naprawdę duże problemy.
Ale... Ja pierdolę. Ale pani syn moje zdjęcia też wstawia.
I co to jest za słownictwo?